Witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzionek z gołąbkami. Taki filmik króciutki z podziękowaniami dla Was za oglądanie mojego kanału. Miło, że Was interesuje. Staram się jak najwięcej nagrywać, ale nie ma czasami czasu. Poza małymi problemami w hodowli wszystko dobrze. Pierzą się gołąbki, młodych coraz mniej. Najważniejsze, że cieplutko jest. Można przy nich trochę posiedzieć, popatrzeć. Chciałem Wam też podziękować za komentarze, pomoc, którą mi tutaj przysyłacie w wiadomościach prywatnych i głosowych też, za porady. Jest mi bardzo miło. Wiadomo, człowiek ciągle się uczy. Ale Wam dziękuję też za złe komentarze. Też się czytam. Nie mam z tym problemu. Z każdych rad korzystam. Najważniejsze, abyśmy sobie pomagali, a nie kierowali na złą drogę. Czasami tak się zdarza, że niby ktoś pomaga, a tak naprawdę szkodzi. Tak jak ktoś nie jest pewny, to lepiej nic nie mówić. Ja mówię, jak ktoś mnie się pyta o pomoc w sprawie gołąbków, jakąś radę, poradę, to wiadomo, zawsze tam swoją, jak ja stosuję w hodowli, to oczywiście podam, co ja robię, ale najlepiej iść do weterynarza. To jest najlepszy, do takiego weterynarza, który się zna na gołąbkach, a nie który tylko próbuje zarobić na nas pieniążki i metodą prób i błędów kieruje nas, co robić. Dlatego ja zawsze odsyłam do weterynarza, bo to najlepiej.
Niż potem płacz. Na badanie i wtedy wszystko wiadomo, o co chodzi. Tak to możemy sobie sprawdzać, co gołąbkom jest, a i tak badanie wszystko pokaże, tak jak u człowieka. To jeden z kolegów napisał mi, że brakuje czarnego koloru. No brakuje, brakuje. Liczyłem na te czarne, że coś będzie z tego, ale no nie udało się niestety. Może w przyszłym roku coś się uda. No czarnego, no co czarnego, panowie? Może jakieś wywrotki, nie, ale chciałbym krymki, tak jak mówiłem. Chciałbym krymki białostockie. Na razie nad niczym nie myślałem innym. Tu młodziak wyskoczył kolejny. Żółty. Znaczy wyskoczył, ja mu na podłogę go dałem i powiem wam, nie liczyłem tych gołąbków, ile jest. Około 50-60 chyba. Banda felków. Powiem wam, ten ruszt przy 60 sztukach tak się nie brudzi mocno. Powiem wam, myślałem, że będzie gorzej. Ale wszystko ładnie z niego schodzi na dół. Myślałem, że tam się tylko pod tymi siodełkami trochę brudzi, ale to nie problem.
Tu u czerwonej się wylęgły dwa młodziaki. Muszę zobaczyć, czy one są, bo ostatnio mi zrobiła tak, że jeden są. Że jeden się przykleił i poleciał z nią nad podruszta i niestety się zmarnował. Ale jest spoko teraz. Pogoda idealna jest. Już miło popatrzeć. Tam czarne chodzą, o. Ktoś tam pytał się, czemu nie mają piór w ogonie. Ja mówię, no przycięłem im, nie? Przycięłem im. Licząc na to, że coś się uda po niej wychować, ale no nie, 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 niestety. Tylko jedne jajka były zalężone w tym roku po nich. I niestety akurat w tym momencie nie podłożyłem pod inne gołąbki. O, ale co zrobić? Nie można mieć wszystkiego. Co nie? Dziadek. Dziadek, on 2016 rok. Co tam, dziadku? Ona dostanie innego samczyka. Jest tych młodych tyle. Dam jej żółtego samczyka i zobaczymy, co będzie za rok. Może akurat. Teraz w wodzie mają zakwaszacz Ronifit. On daje 20 ml na 4 litry wody. Od lat stosuję ten Ronifit też do zakwaszania. No jest drogi, ale jest ok. Wispumin mają, tam pobierają. Niedługo jakieś zakupy trzeba będzie zrobić też dla tych gołąbków. Jakieś witaminki, coś zobaczymy, co tam będzie. No i co? I okres szczepienia. Zobaczymy, co to będzie po tym szczepieniu. Gołąbki się nie boją.
Karmy na razie podaję dużo, jeszcze te młode są, to niech jedzą, niech mają. Ponoć te późniejsze młode, ostatnie najlepsze. Dobra, uciekam. Do następnego. Trzymajcie się. Jeszcze raz dziękuję za komentarze, subskrybowanie. Zapraszam Was też do subskrybowania i do oglądania oczywiście. Sam chętnie też oglądam różne filmiki. Widzę, coraz więcej jest nas, tu już nagrywa. Fajnie, fajnie. Niech będzie coraz więcej. Może to nasze hobby nie umrze. Trzymajcie się cieplutko, bo już chcą karmić młode tutaj. Trzymajcie się, hejka, hej, pa.